Dzień dobry, salam alejkum moi drodzy. Witam was ponownie w kolejnym filmiku. I wiecie co, muszę wam powiedzieć, że przegapiłam urodziny mojego kanału. <laughs> 21 lipca minęło 3 lata, moi drodzy, jak mam kanał na YouTubie. I pomyślałam sobie, że tak, może tak podsumowująco troszkę o tym powiem, bo jednak 3 lata to trochę czasu jest, a w ciągu tych 3 lat zdobyłam prawie 7000 subskrypcji, za co wam bardzo dziękuję. Bo na początku, jak zaczynałam mieć kanał, to nawet nie pomyślałam, że mogę mieć tyle subskrypcji, oglądalność tam kilka tysięcy. Nie pomyślałam o tym. Mówiłam do Ibrahima, że o, jak będę miała 1000, to będę się cieszyć. <laughs> A teraz mam dużo więcej. Więc tak, moi drodzy, właściwie to ja tak sobie czasami myślałam, jakby to było mieć kanał na YouTube i zaczęło się od tego, że kiedyś nagrywałam filmik razem z Agnieszką Amatullah Wasilewską. Kilka razy razem nagrałyśmy. Ja tak czasami sobie myślałam, jakby to było mieć kanał na YouTube, ale nie tak na poważnie, no bo jeszcze jak byłam w Polsce, zanim wyjechałam do Turcji, to nie miałby mi kto nagrywać tych filmików, a też sama bym nie wiedziała za bardzo, co tam pokazywać. No i później pojechałam do Turcji i też trochę oglądałam kanały Polek, które nagrywają filmiki tutaj z Turcji. Magda na przykład z kanału Kawa po turecku trochę oglądałam, trochę kogo jeszcze oglądałam? Tą Agatę z Turtur Blog. Turtur Vlog, trochę właśnie też ją oglądałam i o innych nie wiedziałam na początku, że o innych Polkach, które nagrywają z Turcji, nie wiedziałam. No i dopiero jak zaczęłam sama nagrywać, to też poznałam nawet osobiście Monikę z kanału Ankara Moimi Oczami, Emilkę z kanału Moja Turcja od Kuchni, a z Emilką to się nie poznałam jeszcze na tak w rzeczywistości. Mam nadzieję, że nam się kiedyś uda spotkać tak na żywo, a tak to mamy kontakt przez telefon. No i ale chciałam jeszcze, zanim powiem, kogo poznałam dzięki YouTube, to chciałam powiedzieć o tym, że ja tak naprawdę na poważnie nie myślałam o tym kanale, chociaż takie miałam myśli, żebym chciała mieć i taki kanał. I jak pojechałam do Turcji, to Ibrahim mnie namawiał, żebym rzeczywiście taki kanał założyła. Ale w Turcji no pojechałam dopiero, nie znałam kraju za bardzo, nie wiedziałam, co mogłabym o tej Turcji powiedzieć i tak na początku byłam niechętna.
No i dałam się przekonać do tego kanału. Założyliśmy, nagrałam pierwszy filmik, to było wtedy o święcie ofiarowania i mi się spodobało nagrywanie filmików. I to był lipiec, czyli chyba mój pierwszy filmik to pojawił się w lipcu 3 lata temu, czyli 2021 to był. Moi drodzy, i ci, którzy mnie oglądają, to jesteście ze mną, ci, którzy mnie tak oglądają regularnie, ze mną od... Właściwie, jeżeli oglądacie mnie od 3 lat, to pewnie kilka osób takich jest, no to jesteście ze mną od tego czasu, kiedy byłam w ciąży, kiedy się Mikuś urodził. Właściwie przez całe życie mojego Mikusia, to jakby możecie obserwować jakąś jego część na moich filmikach. I te wasze komentarze zawsze, które czytam, zawsze się cieszę, jak piszecie, jak polubiacie mój filmik, jak moje filmiki, jak mnie oglądacie. I jestem ciekawa zawsze waszych komentarzy, waszych opinii, tego co piszecie i że wasze rady są bardzo takie często cenne, bo kiedyś jak Mikuś był chory, to pisaliście jak jakieś tam takich lekarstwach domowych, takich naturalnych, co można dzieciom podawać, albo doradzaliście, jaki zlew można mieć w kuchni. Kiedy wam mówiłam, że będziemy kupowali mieszkanie, to doradzaliście co do blatu, doradzaliście co do zlewu. Jak jedna osoba mi powiedziała, że Mikuś może mieć autyzm, to mi pisaliście, że zachowuje się jak normalne 3-letnie dziecko. I naprawdę takie rady, takie od was, to są dla mnie cenne, bo ja też mogę z nich skorzystać. To nie jest tylko tak, że ktoś napisze sobie komentarz i o ten komentarz sobie jest, ale to, że takie wasze rady to są dla mnie cenne, bo się mogę czegoś nowego z nich dowiedzieć. I dlatego na przykład bardzo lubię ten mój kanał na YouTube, dlatego że ja dzięki temu poznałam wiele osób. Dzięki temu kanałowi, na przykład myślę, że gdyby nie ten kanał, to nie poznalibyśmy się z Andrzejem z Puław, ale on najpierw mnie oglądał u Agnieszki Amatulak-Wasilewskiej, a później jak założyłam swój kanał, no to już moje filmiki i tak później Andrzej napisał do Ibrahima i w ten sposób oni zaczęli ze sobą pisać później. Ja się też poznałam z Andrzejem i zostaliśmy przyjaciółmi, takimi bardzo bliskimi. I też dzięki YouTube poznałam taką koleżankę Monikę. Ona też ma męża Turka, napisała kiedyś do mnie na Facebooku, pisała, że mnie ogląda i czy ja będę tam, to chyba była zima, grudzień, styczeń, czy ja będę w Ankarze.
A ja wtedy byłam w Polsce, odpisałam jej, że teraz jestem w Polsce, ale później ona jeszcze raz do mnie napisała i spotkałyśmy się, jak ona przyjechała do Ankary. I teraz mamy taki kontakt ze sobą bardzo bliski. Myślę, że zaprzyjaźniłyśmy się od tamtej pory. I też no, to poznałam też więcej osób, poznałam też takie osoby, które tam czasami do mnie pisały na Facebooku, takie kontakty mamy tylko tam czasem przez jakieś tam wiadomość, ale też zdarzyło mi się, że ktoś mnie rozpoznał, jak byłam w Polsce, w Warszawie, kiedyś w metrze siedziałam i jakiś pan do mnie podszedł, mówił, że mnie oglądał na YouTube. Taka byłam zdziwiona, że mogę spotkać kogoś, kto mnie oglądał. I taką sytuację miałam kilka razy, bo też jeszcze jak byłam wtedy w Warszawie zimą, to jakaś pani wysiadała z autobusu, a ja czekałam na przystanku i ona powiedziała, że mnie zna z YouTube. A też niedawno, jak na lotnisku w Ankarze czekaliśmy na samolot, to podeszła do mnie pani, która mówiła, że też mnie zna z YouTube i ma córkę, która wychodzi za mąż w Turcji. No i żeśmy też sobie posiedziały, porozmawiały. W Pile też miałam taki przypadek, że pani mnie rozpoznała, mówiła, że mnie ogląda. I to jest takie miłe, jak wiecie, podchodzi ktoś, kto was ogląda, kogo wy nie znacie, ktoś was zna i jeżeli wiecie, że lubi ta osoba wasze filmiki, to naprawdę jest fajne. I też ja zawsze się cieszę, jak piszecie w komentarzach, że moje filmiki wam się podobały, że mnie oglądacie, że zaglądacie do moich starych filmików. I dla takich widzów, moi drodzy, naprawdę warto nagrywać, bo jak ja wiem, że wam się to podoba to, co ja robię, to ja mam tym większą motywację, żeby nagrywać kolejne filmiki. Tak się staram, żeby były różnorodne. Zauważyłam, że dla Was najbardziej jest ciekawe takie nasze vlogi z naszego życia prywatnego. I staram się takie dodawać, chociaż to nie zawsze jest łatwe, bo nagranie vlogu, moi drodzy, no to jest więcej czasu zajmuje niż nagranie zwykłego takiego filmiku, gdzie ja siedzę i mówię. Bo w takim zwykłym filmiku, gdzie ja siedzę i mówię, to Ibrahim ustawi mi kamerę i może wyjść, a ja sobie siedzę i mówię. A przy vlogu, no to trzeba zaplanować, kiedy się nagrywa, co nagrać i to troszeczkę jest więcej zachodu z tym, a przy takim trybie życia, jak Ibrahim wychodzi rano 7:30, wraca 7:30 wieczorem, a ja sama no nie mogę sobie nagrać, no to nie jest takie łatwe i dlatego często są takie filmiki, gdzie ja coś tam siedzę i mówię, a też się staram jakieś, no na jakiś temat ciekawy, coś ciekawego opowiedzieć, też coś takiego nagrać. No ale wiem, że też one Wam się takie filmiki podobają, chociaż one mają już troszkę mniejszą oglądalność.
Mam nadzieję, moi drodzy, że zostaniecie ze mną na długo i będziecie mnie oglądać jeszcze długi, długi czas. Mam nadzieję, że mój kanał też jeszcze będzie długi czas istniał, że będzie mi wzrastała liczba subskrybentów i że moje filmiki będą miały dużo wyświetleń. Ja zawsze się cieszę, jak mam dużo wyświetleń. Jeżeli mnie lubicie, moi drodzy, oglądacie, a jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to na dole, moi drodzy, jest przycisk subskrybuj, możecie nacisnąć, będziecie mieli powiadomienia o moich kolejnych filmikach i oczywiście jeszcze też dajcie polubienia i piszcie komentarze, bo wiem, że polubienia sprawiają to, że filmik w tych statystykach YouTube'owych jest bardziej potem jest wyświetlany i moje filmiki mogą dotrzeć do większej jeszcze liczby widzów. Ja nawet pamiętam, moi drodzy, jak komentujecie, to ja pamiętam no takie osoby, które komentują zwykle, to pamiętam imiona wasze. I czasami tak sobie myślę, o, ta i ta osoba nie napisała komentarza, albo ciekawe, ta i ta osoba, co sobie tam <laughs> będzie myślała na jakiś tam temat, bo jednak jak się komentarze piszecie długi czas, to już tak można troszeczkę kogoś poznać. No na pewno nie jakoś bardzo, ale jednak troszkę można. I chciałam też jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że dzięki YouTube poznałam też inne youtuberki, no dwie, Monika i Emilka, ale bardzo się cieszę, że mogłam je poznać. I Monika to też mnie odwiedzała nawet czasami. Mam nadzieję, że jeszcze będziemy miały okazję tego lata, żeby się spotkać. Chociaż my mieszkamy w jednym mieście, ale daleko od siebie niestety. I to takie troszkę utrudnienie jest. Moi drodzy, już nie będę powtarzała o tym subskrybowaniu i tak dalej, bo już to <laughs> mówiłam dużo razy, czy tam o komentarzach, ale oglądajcie mnie nadal, zapraszam Was na kolejne filmiki. Do zobaczenia następnym razem. Salam alejkum, pa pa!